Cześć, tutaj Christophoros siedem siedem siedem. W tym odcinku chcę powiedzieć, że jest promyk, a może nawet liczne promyki nadziei. Tym razem vlog nie o muzyce, ale na kanwie bieżących wydarzeń w Polsce. Może nie chcę się jakoś bardzo w to zagłębiać, ale oczywiście mam jakieś swoje wyrobione poglądy na ten temat. Tak jak i mam światopogląd, jestem dość, powiedzmy, świadomym człowiekiem i wiem, w co wierzę, wiem, co jest dla mnie ważne i tak dalej. Najpierw chciałem powiedzieć coś do osób wierzących, katolików, do chrześcijan, żebyśmy pamiętali w tym wszystkim, że jest jeszcze Pan Bóg. Wychodzi na to, że owszem, coraz więcej osób nie myśli tak jak my, nie zgadza się z nami, ma zupełnie inne podejście na przykład na temat aborcji, ale też nie załamujmy się tym, że inni myślą inaczej, po prostu myślmy po swojemu, dalej wierzmy to, w co wierzymy. Kościół katolicki oczywiście nie jest idealny, na pewno wiele można by mu zarzucić, ale też nie zgadzam się z tym, co powiedział ojciec Adam Szustak, że on tam nienawidzi tego kościoła, czyli tego, który tam powiedzmy miesza się w politykę i tego w cudzysłowie niedobrego kościoła. Uważam, że nienawiść to za mocne słowo, szczególnie jak wypowiada je kapłan. Wiem, że wiele osób ojca Szustaka za to spropsowało, ale ja uważam jednak, że Kościół to jest jedność i Kościół też jest dobry pod wieloma względami, nie możemy o tym zapominać. Oczywiście potępiam wszelkie negatywne działania typu pedofilia w Kościele i tym podobne, ale też nie odwracajmy się od tego naszego Kościoła, żeby się nie okazało za jakiś czas, że nie będziemy mieli już takiej swobody, żeby chodzić do Kościoła, modlić się i wierzyć w to, co wierzymy. No bo już zaczęło się troszkę no, jakieś tam powiedzmy akty wandalizmu, nie? Przy kościołach, malowanie sprayem różnych haseł przy okazji protestów. Niektórzy tam też wchodzili do kościoła, zakłócali nabożeństwa, gdzieś były poniszczone figurki i no ja się z tym zupełnie nie godzę i kiedyś tego nie było zupełnie, tak? Mogliśmy być spokojni o nasze świątynie, a Kościół jako budynek jest naszym domem, przecież mówię o osobach wierzących, bo my katolicy wierzymy, że w kościele jest Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie, więc to dla nas bardzo ważne. To tak jakby ktoś, powiedzmy, podszedł do naszego domu i zaczął nam coś bazgrać. No nikt nie byłby zadowolony albo jakby coś poniszczył. Dlatego też mam szacunek dla tych ludzi, którzy w cudzysłowie pilnują czy, czy bronią kościołów. No bo przecież yy, spójrzmy prawdzie w oczy, to nie są ludzie, którzy są agresywni. Oni po prostu tam stoją pod tym kościołem, modlą się. Bardzo często wystarczy, że stoją i już nikt nie podejdzie, nikt nie odważy się mazać sprayem po murach, czy robić jakieś różne dziwne rzeczy.
Także oczywiście takie działanie popieram, nie powinniśmy być bierni. Wiem też, że niektórzy księża czy niektórzy hierarchowie mówili inaczej, że gdzieś odcinali się od tych ludzi, czy nie popierali tego, że się broni kościołów, ale zupełnie tego nie rozumiem, no bo taki człowiek, który stoi pod kościołem, czy robi coś złego? Oczywiście ja nie mówię, wiem, że były tam takie przypadki, tylko nie wiem, czy to byli kibice, czy kto to był, że gdzieś jakieś bandy napadały na protestujących. No to oczywiście ja żadnej agresji nie popieram i wręcz ją potępiam. To nie o to chodzi. My nie powinniśmy być agresywni. No bo jak to się mówi, zło dobrem zwycięża. Ale też nie mówię, nie możemy być bierni, tak? Nie możemy być bierni. Módlmy się przede wszystkim, módlmy się, bo w Bogu jest nadzieja. Módlmy się za nas wierzących, ale też módlmy się za tych, którzy uważają inaczej, którzy gdzieś to wyrażają na ulicach, protestując. Trzeba się godzić z tym i trzeba wziąć pod uwagę coraz mocniej, że coraz więcej osób, nie wiem, odchodzi od kościoła katolickiego albo zupełnie nie chce mieć z tymi wartościami wiele wspólnego i ma inny światopogląd i uważa inaczej. Więc nie dziwmy się, że ludzie wychodzą na ulicę, choć oczywiście no, uważam, że to nie do końca spontaniczne, że to raczej dobrze zorganizowane i dużo młodych ludzi po prostu dołącza do tego, bo gdzieś się z tym utożsamia, choć słyszę, że też byli i ludzie, którzy jak poznali prawdziwe postulaty tych strajków, to odcięli się od tego, tak, bo gdzieś wyrok Trybunału Konstytucyjnego był punktem wyjścia, ale tu nagle okazuje się, że ci ludzie chcą aborcji na żądanie i już teraz, od razu totalnej liberalizacji tych przepisów. Oczywiście ja wiem, że wierzący i powiedzmy niewierzący, czy uważający inaczej, no w tym względzie ciężko, ciężko będzie dojść do kompromisu i naprawdę no, nie pogodzimy się w temacie aborcji, powiedzmy, bo ja jako osoba wierząca i uważam, że wiara w Boga, bycie katolikiem, no jest nie do pogodzenia z tym, żeby popierać aborcję w jakimś tam sensie. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę i nie chciałbym się nigdy znaleźć w takiej sytuacji, gdzie są małżeństwa czy, czy pary, które stają przed takim dylematem, że albo ciąża bardzo zagraża matce, albo dziecko urodzi się chore, albo dziecko, nie daj Boże, urodzi się martwe, albo jest to ciąża z gwałtu. Nie chciałbym tutaj ferować wyroków, to są bardzo delikatne sprawy i pewnie no, w ramach oczywiście obowiązującego prawa do rozważenia dla osób, które się w takiej sytuacji znajdą, ale nikomu nie życzę oczywiście takiej sytuacji. To nie jest tak, że ja mam problem z tym, że ci ludzie wyszli na ulicę i protestują. No, co najwyżej mogę mieć problem, że właśnie niszczą kościoły, czy próbują niszczyć kościoły, albo że nie są to pokojowe demonstracje, no bo choćby sam fakt wulgarnego języka, no niestety słowo takie jak wypier... już niezależnie do kogo ono jest skierowane, to nie jest y, oznaka y, pokojowego protestowania, tak? Więc y, o to mogę mieć zastrzeżenia, no. Na pewno są tam też ludzie, którzy idą pokojowo, tak? I nic złego nikomu nie robią. I macie do tego prawo, szanuję to. Nie zgadzam się, ale szanuję, bo muszę. Żyjemy teoretycznie w państwie, które daje jakąś wolność, tak? Na, na kanwie jeszcze tego, tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który przynajmniej do momentu, kiedy nagrywam ten film, jeszcze nie został gdzieś ogłoszony, więc to jeszcze nie, te zmiany nie weszły w życie.
To pragnę tylko przypomnieć, że no wiadomo, że w kwestiach światopoglądowych będziemy się pewnie nie zgadzać w wielu względach z osobami, powiedzmy, niewierzącymi. No ale no, jeżeli ciężko jest dojść do kompromisu, to musimy respektować prawo. Mamy jakieś prawo, mamy konstytucję. Ja tylko przypomnę, że konstytucja została uchwalona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i z tej konstytucji coś wynika. A przypomnę tylko, że wtedy prezydentem był Aleksander Kwaśniewski, a rząd był z S L D, czyli partia lewicowa. Zatem ktoś na tę konstytucję się kiedyś zgodził, a teraz też środowiska lewicowe protestują tam powiedzmy przeciwko postanowieniom tejże konstytucji czy Trybunału Konstytucyjnego. No, bardziej może chodzi o to. Więc cóż, chciałbym, żebyśmy mimo wszystko próbowali siebie, jak nie zrozumieć, to chociaż szanować. Jest to bardzo ciężkie, bo widzę du- dużo podziałów i negatywnych emocji, ale, ale spróbujmy to zrobić. A wierzących oczywiście proszę o modlitwę za Polskę, za osoby wierzące, za katolików, ale też za osoby niewierzące, protestujące, agresywne względem nas. Myślę, że poniekąd jest to jakaś mocna walka polityczna pod jakimś pretekstem, a przecież słyszę już, że osoby odpowiedzialne za te protesty chcą zmian w rządzie, tak jak już mówiłem, chcą nie tyle przywrócenia tego, co zakwestionował Trybunał Konstytucyjny, czyli tego kompromisu aborcyjnego, który, który przez lata obowiązywał, ale oni chcą całkowitej aborcji, więc tu chodzi o coś więcej. Do wierzących jeszcze raz, jest nadzieja, jest nią Bóg, jest nią Jezus Chrystus i nie załamujmy się. Pozdrawiam wszystkich, cokolwiek byście nie myśleli.